Głosowanie nad udzieleniem absolutorium dla zarządu powiatu pilskiego wcale nie było formalnością.
Głosowało dwudziestu czterech radnych, za osiemnastu, wstrzymało się sześciu radnych.
Za realizację budżetu w ubiegłym roku odpowiedzialny był poprzedni zarząd, czyli koalicja Platformy Obywatelskiej z Polskim Stronnictwem Ludowym. To właśnie P O wstrzymała się od głosów.
Trochę się dziwię, ponieważ ten budżet, jego wykonanie, jego realizacja lepsza, gorsza była dziełem tegoż klubu akurat. W związku z tym wstrzymywanie się nad własnym dziełem jest dla mnie niezrozumiałe.
A staroście dostało się za planowane redukcje dwustu etatów. Cięcia mają dotknąć około dziesięć procent pracowników instytucji podległych powiatowi. Wynika to z trudnej sytuacji budżetowej. Najbardziej cięcia odczują szkoły. Dyrektorzy zostali zobligowani do zwolnień kilku pracowników w każdej jednostce, choć zdaniem opozycyjnej Platformy subwencja oświatowa w zupełności wystarcza na utrzymanie szkół.
Jeśli chodzi o subwencję w roku dwa tysiące czternastym, to ona wynosiła sześćdziesiąt pięć milionów, nie tak jak pan starosta zacytował, nie wiem skąd ta liczba. Natomiast wydatki sześćdziesiąt trzy miliony, z tego wynika, że nadwyżka wynosi milion dziewięćset pięćdziesiąt jeden.
Tymczasem starosta chce namawiać także osoby w wieku emerytalnym, aby skorzystały z tego przywileju.
Będę każdego indywidualnie namawiał, proponował, zachęcał, aby wszedł na współpracę z nami, ułatwiał nam tąże pracę, aby dawał nadzieję ludziom młodym, którzy czekają na swoje miejsca pracy także w samorządzie.
Ważnym punktem podczas sesji było także przyjęcie sprawozdania finansowego Szpitala Specjalistycznego w Pile, którego strata na koniec ubiegłego roku wyniosła nieco ponad cztery miliony złotych. To o milion siedemset tysięcy złotych mniej niż w roku poprzednim.
Dyrektor na komisji, dyrektor Fonferek Szuca przedstawił nam informację, że wyprowadza powolutku szpital z, z tej trudnej sytuacji.
Niestety także kosztem cięć etatów. Przez ostatni rok pracę straciły osiemdziesiąt cztery osoby. Szpital zamierza stratę pokryć z przyszłorocznego zysku.
Jest to zgodne z ustawą o rachunkowości i nie określamy docelowo, jaki to będzie, który to będzie rok, natomiast no, działania restrukturyzacyjne powinny spowodować, że uda się to wszystko zrobić.
Sprawozdanie finansowe szpitala w Pile zostało przyjęte jednogłośnie, ale radni Platformy ponownie wstrzymali się od głosu podczas zmian budżetowych, choć decydowano o przekazaniu czterystu pięćdziesięciu tysięcy złotych na dokończenie remontu ulicy Towarowej w Pile i przekazaniu szpitalowi pilskiemu stu tysięcy złotych na spłatę zakupu aparatu U S G. Jednak dopiero w ostatnim punkcie, w wolnych wnioskach, naprawdę zawrzało. Zaczęły padać pytania dotyczące działalności szpitala w Wyrzysku. Radnych Platformy zaniepokoiły plany oddania laboratorium szpitalnego w prywatne ręce.
Bo żona obecnego prezesa szpitala jest właścicielką firmy Mutmed, która także ma laboratoria.
Ja widzę konflikt jeden, że pan i państ, pana pracownicy nie kierują, e, e, tak jak pan to tutaj powiedział, bo odczytuję z tego, o czym pan mówi, swoich e, pacjentów do szpitala Wyrzyskiego. Czy nie jest konflikt interesów w tym, żeby P O Z był dla pana zwyczajnie konkurencyjną działalnością?
Radny pytał także, dlaczego lekarze rodzinni nie chcą kierować swoich pacjentów do szpitala w Wyrzysku, gdzie działa także podstawowa opieka zdrowotna. Zdaniem Mariana Martenki tu także może chodzić o konflikt interesów, bo dziewięciu lekarzy rodzinnych pracuje właśnie w przychodniach Mutmed.
Żeby wyjść na plus albo żeby zero, wyjść na zero chociaż w P O Z-zie, to powinniśmy mieć przynajmniej trzy tysiące pacjentów. A skąd ich weźmiemy, jak po trzech latach mamy tylko tysiąc sześćset? Czyli musimy zabrać je innym lekarzom.
Dlatego prezes rozważa także likwidację w przyszłości podstawowej opieki zdrowotnej w wyrzyskim szpitalu, po to, by więcej nie przynosiła strat.